Cześć, witajcie na kolejnym materiale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać film w formie troszeczkę zdjęć, żebyście zobaczyli, co udało mi się ostatnio stworzyć. Także ci, co mnie śledzą, widzieli krótkiego vloga w sobotę i kilka zdjęć. A co to będzie, to zaraz spróbuję Wam pokrótce opowiedzieć. Dzisiaj film, który zobaczycie, będzie w formie właśnie zdjęć. Zostałem poproszony, aby zrobić remont całego pokoju, czyli z malowaniem ścian, zakleić dziury po wcześniejszych półkach, nie półkach. Natomiast cała praca, że nie jestem stolarzem, miałem też problem, natknęły się i oczywiście pojawiły się później problemy przy montowaniu całej tej szafy, ale projekt polegał i remont polegał na tym, aby szafę, która stała na zewnątrz, to zobaczycie na zdjęcia, włożyć do szafy przesuwnej, która wcześniej już była też zamontowana. Oczywiście wszystko musiałem zdemontować, później złożyć na nowo. A jak to wyglądało, obejrzyjcie zdjęcia, jeżeli jesteście ciekawi, i zaraz spotkamy się na podsumowaniu.
Cześć, witajcie. Pogoda daje się we znaki, jest naprawdę ciepło, bardzo ciepło jest. Tutaj była szafa, z tej strony na tą stronę przechodziła szafa, wszystko zostało zdemontowane. Kawałki szafy stoją tutaj. Oczywiście lustra, które były, też tutaj się znajdują. Jak widzicie, na razie sprzęt został odstawiony na bok. Dzięki fajnie, że przyszły te qbricki, ponieważ miałem w co zapakować narzędzia i nie musiałem pakować ich w kartony, w reklamówki. Wziąłem po prostu całego karta, zapakowałem. Jak widzicie, on tutaj stoi. Tak samo z tej strony jeszcze tutaj są rzeczy, została do zaimpregnowania, czyli podkład muszę położyć na tą ścianę tam z tyłu. I wtedy czekam, aż to wyschnie. Jeszcze muszę tutaj, widzicie, jest gładź, czyli będę musiał jeszcze wyszlifować. I wtedy będzie jutro pewno nałożony kolor. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to wszystko wychodzi, to oglądajcie dalej. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że film właśnie w tej formie zdjęciowej Wam się podobał. Oczywiście była też taka krótka wstawka, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wyglądało. No i moi drodzy, pierwszy problem, jaki się pojawił, no to może nie tyle co problem, tak, ale szafa, która była na zewnątrz, także do ściany z jednej ze stron był nałożony silikon, który musiałem zdrapać. Następnie za szafą był kolor standardowy, czyli biały, natomiast cały pokój, jak widzieliście, był w kolorze zielonym, czyli różnica między jednym a drugim kolorem była spora. Niestety został taki pasek. No chciałem ten pasek wygładzić, niestety użyłem też za dużo gładzi, więc został tam jakiś kawałeczek, na który będzie trzeba coś wykombinować i zrobić, aby po prostu to zakryć. Tak samo pozaklejałem Dziury od wcześniejszych półek, dziury od karnisza, który był także założony. Natomiast udało mi się zrobić i przyciąć rurki nawet do powieszenia rzeczy do szafy, bo oczywiście całą tą konstrukcję musiałem zdemontować, ponieważ w szafie przesuwnej były tylko i wyłącznie rurki do powieszenia rzeczy. Musiałem to wszystko zdemontować, musiałem rurki skrócić na specjalny wymiar, ponieważ wstawiając szafę do środka, automatycznie pozbyłem się jednego boku. No problem pojawił się duży, miałem bardzo duży problem z wyprofilowaniem półek, które widzieliście na dole, półki wysuwane, ponieważ męczyłem się z tym chyba 2 godziny, żeby je wyprofilować. W końcu odważyłem się i przedzwoniłem do kolegi. Nie będę ukrywał do kogo, zapewne znacie, oczywiście do naszego stolarza Tomka SWG, który naprawdę służył mi na wideokonferencji pomocą. I teraz już na przyszłość wiem, że jeżeli montuję takie szafki, to z tyłu, jak i z przodu wymiar musi być ten sam. Chodzi o wewnętrzny wymiar. Natomiast jeżeli zacząłem montować i dorobiłem ściankę, tak jak patrzyliście na film, to właśnie z prawej strony, z lewej strony, przepraszam, z lewej strony, to tył szafek po prostu zrobił się węższy. Jeżeli wziąłem ściski i rozszerzałem to, no to półki chodziły luźno, więc musiałem oczywiście to zdemontować, podkręcać, rozszerzyć, skręcić na nowo i półki są już wyprofilowane. Cała konstrukcja z powrotem pojawiła się na swoim miejscu. Ściany zostały zaimpregnowane, pomalowane na raz, potem musiałem oczywiście poczekać, aż wyschnie i pomalować drugi raz, aby kolor został pokryty. Myślałem, że jedno malowanie, że skończy się na jednym malowaniu, ale no niestety musiałem pomalować pokój dwa razy, aby zakryło cały kolor. To słuchajcie, to jeżeli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film właśnie w takiej formie. Jeżeli tak, dajcie znać, ponieważ robiłem to pierwszy raz, demontaż całkowity szafy i później już montaż wszystkiego naraz. Mogę powiedzieć, że także używałem małego dremela. Jeżeli ktoś z Was ma, to naprawdę polecam. Z małymi tarczami. I obcinamy sobie metalową rurkę i idzie to bardzo szybko. Więc słuchajcie, tak jak wspominałem, na dzień dzisiejszy to by było wszystko. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas i za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, dajcie komentarz, dajcie łapkę w górę. Kto jeszcze nie zasubskrybował kanału, serdecznie zapraszam, a także udostępniajcie. No i mam nadzieję, życzę Wam miłego weekendu i widzimy się w kolejnych filmach.